Cześć, tu DywidendowyKorpoSzczur, twój przewodnik po świecie finansów, inwestowania i uciekania z korpo w kierunku wolności finansowej. Jeśli chcesz, żeby pieniądze pracowały za ciebie, a nie odwrotnie, to jesteś w dobrym miejscu. Klikaj suba, ja zapraszam na krótki dżingiel i lecimy z tematem. Obligacje to jeden z najważniejszych instrumentów finansowych na rynku kapitałowym. Są to papiery wartościowe, które potwierdzają, że ich emitent, czyli wystawca obligacji, jest dłużnikiem obligatariusza, czyli nabywcy obligacji. W praktyce oznacza to, że kupując obligacje, pożyczasz pieniądze emitentowi na określony czas i na określonych warunkach, a w zamian otrzymujesz wynagrodzenie w postaci odsetek, czyli kuponu, oraz zwrot kapitału po zakończeniu okresu zapadalności. Czym dokładniej są obligacje? Obligacje to umowa między pożyczkodawcą, czyli inwestorem, a pożyczkobiorcą, czyli emitentem. Powinny zawierać wartość nominalną, czyli kwotę, którą emitent zobowiązuje się zwrócić po określonym czasie, oprocentowanie, procent, według którego naliczane są odsetki, może być stałe lub zmienne oczywiście, termin zapadalności, czyli data, kiedy obligacja zostanie wykupiona, czyli inwestor otrzyma z powrotem pożyczony kapitał, no i częstotliwość wypłaty odsetek, np. co miesiąc, co kwartał bądź co roku. Obligacje mogą być wydawane, czyli emitowane, przez różne podmioty, zarówno publiczne, takie jak państwa i samorządy, jak i prywatne, firmy czy też banki. Oto najważniejsze grupy emitentów i przede wszystkim tutaj wyróżniamy państwo, czyli rząd, emitent obligacji skarbowych, a kto dokładnie? Ministerstwo Finansów w danym kraju. W Polsce na przykład Skarb Państwa. Cel emisji: finansowanie deficytu budżetowego, spłata wcześniejszych długów i realizacja programów rządowych. Bezpieczeństwo bardzo wysokie. Uznaje się je za najbezpieczniejsze. Niskie ryzyko niewypłacalności. Przykłady to na przykład obligacje trzyletnie stałoprocentowe, obligacje indeksowane inflacją, obligacje dziesięcioletnie rodzinne dla beneficjentów programu 500+. Samorządy, czyli emitenci obligacji komunalnych, to dokładnie no przede wszystkim miasta, powiaty, województwa. Cel emisji no najczęściej budowa dróg, szkół, infrastruktury, kanalizacji itd. Bezpieczeństwo zazwyczaj wysokie, ale zależy od kondycji finansowej samorządu. Przykładem miasto Gdańsk emituje obligacje na budowę nowych linii tramwajowych. Kolejna grupa to przedsiębiorstwa, emitenci obligacji korporacyjnych. Co dokładnie? Firmy prywatne i państwowe, spółki giełdowe i niepubliczne.
Cel emisji? Inwestycje, rozwój, refinansowanie zadłużenia, bieżące potrzeby. Bezpieczeństwo? Zróżnicowane. Zależy od sytuacji finansowej firmy. Większe ryzyko niż w przypadku obligacji skarbowych. To na pewno. Przykłady? Orlen, Cyfrowy Polsat, Kruk. Duże firmy, które emitowały obligacje. Małe spółki też mogą emitować obligacje w ramach ofert prywatnych. Kolejna grupa to banki. Emitenci obligacji bankowych. Co dokładnie? Komercyjne banki. Na przykład PKO, Santander, ING. Cel emisji? Pozyskanie środków na kredyty, spełnienie wymogów kapitałowych, no i teraz bezpieczeństwo. Tutaj już jest umiarkowanie. Zależy od kondycji banku i rodzaju obligacji. Niektóre są podporządkowane i bardziej ryzykowne. Przykład to obligacje podporządkowane. Nie są one chronione przez BFG, czyli Bankowy Fundusz Gwarancyjny. No i ostatnia grupa to instytucje międzynarodowe i organizacje ponadnarodowe. To dokładnie Międzynarodowy Fundusz Walutowy, Bank Światowy, Europejski Bank Inwestycyjny. Cel emisji? Finansowanie projektów rozwojowych, pomoc krajom, przede wszystkim pomoc krajom rozwijającym się. Bezpieczeństwo bardzo wysokie. Przykład: zielone obligacje emitowane przez Europejski Bank Inwestycyjny na projekty ekologiczne. No to teraz sobie to podsumujmy. Emitentem może być państwo, na przykład Polska, w naszym przypadku to Skarb Państwa. Bezpieczeństwo bardzo wysokie, cel emisji, budżet państwa. Samorząd, czyli na przykład miasto Kraków, bezpieczeństwo wysokie, inwestycje lokalne, to ich cel. Kolejny przykład emitenta to firmy, głównie korporacje. Przykład Orlen Polsat, bezpieczeństwo zróżnicowane, cel emisji, rozwój i inwestycje. Kolejnym przykładem emitenta to banki i tu mamy przykłady PKO BP, Santander, co do bezpieczeństwa umiarkowane, cel emisji, finansowanie działalności. I ostatni emitent to wspomniane przed chwilą instytucje międzynarodowe. Przykład Bank Światowy, bezpieczeństwo bardzo wysokie, a celem emisji są głównie globalne projekty. Jak kupić obligacje? No przede wszystkim obligacje skarbowe najłatwiej kupić przez serwis internetowy Ministerstwa Finansów obligacjeskarbowe.pl bądź w bankach, np. PKO BP. Obligacje korporacyjne i inne. Kupuje się je na rynku Catalyst lub bezpośrednio od emitenta, tak zwana oferta prywatna lub publiczna. Termin wykupu obligacji to data, w której emitent zobowiązuje się zwrócić nabywcy obligacji pełną wartość nominalną obligacji, czyli kapitał, który został pożyczony przez inwestora. Jest to ostatni dzień życia obligacji. Co się dzieje w dniu wykupu? Obligatariusz otrzymuje zwrot kapitału, wartość nominalną obligacji, zazwyczaj 1000 zł lub inna określona kwota. Otrzymuje ostatni kupon, jeśli dotyczy. Jeśli obligacja wypłaca odsetki, to ostatnia wypłata kuponowa przypada właśnie wtedy, chyba że wcześniej były wypłacane jednorazowo lub w innych cyklach. Co do rodzaju obligacji, to dzielimy je ze względu na termin wykupu.
Krótkoterminowe to głównie do roku. Obligacje skarbowe 3-miesięczne, na przykład obligacje oszczędnościowe na 3 miesiące. Średnioterminowe od 1 do 5 lat, przykład obligacje dwuletnie lub czteroletnie indeksowane inflacją. Długoterminowe powyżej 5 lat, 10-letnie obligacje rodzinne, obligacje korporacyjne z 7-letnim terminem wykupu, bezterminowe, wieczyste. Bardzo rzadkie, tak zwane obligacje wieczyste, nie mają daty wykupu, a emitent wypłaca tylko kupony, czyli nasze odsetki, w nieskończoność lub do wykupu przez emitenta. Jakie mamy możliwe scenariusze związane z terminem wykupu? Wcześniejszy wykup przez emitenta. Niektóre obligacje zawierają tak zwaną opcję call, która pozwala emitentowi spłacić obligacje wcześniej, na przykład po 3 latach, mimo że pierwotny termin to 5 lat. Sprzedaż przed terminem. Inwestor może sprzedać obligacje na rynku wtórnym, np. Catalyst, zamiast czekać na wykup. Cena może być wyższa lub niższa niż wartość nominalna, w zależności od warunków rynkowych. Co jeśli emitent nie spłaci w obligacji w terminie? W takim przypadku dochodzi do niewypłacalności. To rzadkie w przypadku obligacji skarbowych, ale może się zdarzyć przy obligacjach korporacyjnych. Wtedy inwestorzy mogą stracić część lub całość kapitału. Uruchomione są postępowania windykacyjne lub restrukturyzacyjne. Niekiedy emitent proponuje nowy harmonogram spłaty, tak zwany rollover. Istnieje wiele rodzajów obligacji, a różnią się one głównie emitentem, okresem trwania, formą oprocentowania i poziomem ryzyka. Dzielimy je ze względu na emitenta na obligacje skarbowe, czyli te emitowane przez państwo. Są one uznawane za najbezpieczniejsze, ponieważ państwo gwarantuje ich wykup. Komunalne, emitowane przez samorządy terytorialne, np. miasta, gminy. Korporacyjne, emitowane przez firmy prywatne i państwowe. I bankowe, emitowane przez banki. Kolejnym podziałem jest podział ze względu na oprocentowanie. I tutaj mamy oprocentowanie stałe, odsetki są znane z góry. Zmienne oprocentowanie, wysokość odsetek zależy np. od WIBOR, czy też zerokuponowe. Nie płacą odsetek, ale są sprzedawane poniżej wartości nominalnej. Kolejnym podziałem jest podział na inne cechy. I tutaj wyróżniamy obligacje zamienne, można je wymienić na akcje emitenta, obligacje wieczyste, bez terminu wykupu, emitent wypłaca odsetki w nieskończoność, i obligacje indeksowane, czyli oprocentowanie zależy od inflacji. Jak działa cena obligacji? Cena obligacji może się zmienić, zwłaszcza jeśli są one notowane na rynku wtórnym, np. na giełdzie. Wpływają na nią m.in. zmiany stóp procentowych. Im wyższe stopy, tym niższa cena obligacji i odwrotnie. Wiarygodność emitenta, pogorszenie sytuacji finansowej firmy, państwa obniża wartość obligacji.
Popyt i podaż, jak na każdym rynku. Kiedy można stracić na obligacjach? No przede wszystkim przez niewypłacalność emitenta, tak zwane ryzyko kredytowe. To największe ryzyko w przypadku obligacji korporacyjnych, czyli firmowych. Jeśli emitent zbankrutuje lub ma kłopoty finansowe, może nie spłacić odsetek lub kapitału. Inwestor może odzyskać tylko część pieniędzy, a czasem nic. Spadek wartości obligacji na rynku wtórnym, czyli ryzyko rynkowe. Jeśli sprzedajesz obligację przed terminem wykupu, jej cena może być niższa niż wartość nominalna. Dlaczego? Na przykład wzrosły stopy procentowe. Twoja obligacja daje mniej niż nowe, więc cena spada. Pojawiły się złe informacje o emitencie, spadł ogólny popyt na obligacje. Przykład. Kupiłeś obligację za 1000 zł, ale po roku musisz sprzedać ją za 940 zł, bo stopy procentowe wzrosły. Strata 60 zł, mimo że emitent nie zbankrutował. Inflacja zjada zyski, czyli tak zwane ryzyko inflacyjne. Nawet jeśli otrzymasz 100% kapitału i odsetki, możesz realnie stracić. Jeśli inflacja była dość wysoka, jest bardzo podobne, że straciłeś. Otrzymujesz 5% rocznie z obligacji, ale inflacja wynosi 8%. W praktyce realnie tracisz 3% rocznie siły nabywczej pieniądza. To szczególnie istotne przy obligacjach o stałym oprocentowaniu. Złe warunki emisji lub ukryte ryzyka? Obligacje z niskim oprocentowaniem, długim terminem wykupu i mało wiarygodnym emitentem to gotowy przepis na stratę. Obligacje podporządkowane, często bankowe, mają niższy priorytet spłaty w razie bankructwa. Więc podsumowując, obligacje skarbowe są bardzo bezpieczne, bo emitentem jest państwo, ale nawet tu możesz stracić realnie przez inflację lub przy przedwczesnym wykupie. Obligacje indeksowane inflacją chronią wartość, ale tylko przy dłuższym trzymaniu. No i jeszcze oczywiście obligacje detaliczne. Łatwiej zrozumieć, ale też trzeba czytać warunki. Kupony obligacyjne to termin oznaczający odsetki, które inwestor otrzymuje regularnie w trakcie trwania obligacji jako wynagrodzenie za pożyczony kapitał. Inaczej mówiąc, to oprocentowanie obligacji wypłacane inwestorowi co określony czas, na przykład co kwartał, co pół roku, raz do roku. Drogi kolego, który właśnie ucieka przed odsetkami, spokojnie, to są te dobre odsetki, a nie te kredytowe, o których myślisz cały czas. Nie uciekaj, tylko przytul. Co do podstawowych pojęć, to kupon to kwota odsetek, jaką otrzymuje inwestor w danym okresie, na przykład kwartalnie. Stopa kuponowa procent od wartości nominalnej, według którego oblicza się wartość kuponu. Częstotliwość, jak często wypłacane są kupony, na przykład raz w roku czy dwa razy w roku. Polski rynek obligacji jest dobrze rozwinięty.
i oferuje różne rodzaje obligacji dla inwestorów indywidualnych, instytucjonalnych oraz dla firm. Głównymi emitentami na polskim rynku są przede wszystkim Skarb Państwa, ale też samorządy i przedsiębiorstwa. To najpopularniejsze i jednocześnie najbezpieczniejsze obligacje w Polsce. Ok, a teraz sobie powiemy o głównych typach obligacji skarbowych dostępnych dla inwestorów indywidualnych. No i tutaj wyróżniamy 3-miesięczne skarbowe papiery dochodowe. Charakterystyka to krótkoterminowe, nieoprocentowane dyskonto, termin wykupu 3 miesiące, sprzedawane z dyskontem, brak kuponów. Dwuletnie, stałoprocentowe, stała stopa, kupon płatny co pół roku, termin wykupu 2 lata, a oprocentowanie stały kupon na przykład około 7% zmienny z emisji. Trzyletnie indeksowane inflacją, kupon wypłacany co pół roku, oprocentowanie to inflacja plus marża, wykup 3 lata i oprocentowanie inflacja plus na przykład 1,4 marży. Czteroletnie indeksowane inflacją, podobnie jak trzyletnie, tylko po prostu dłuższy termin. No i ostatnie, dziesięcioletnie, tak zwane rodzinne, dedykowane rodzinom z preferencyjnym oprocentowaniem. Termin wykupu 10 lat, oprocentowanie stały kupon około 2,5%. Teraz zadacie sobie pytanie, po co komu te obligacje? No przede wszystkim są stabilne, są mniej ryzykowne niż akcje, zapewniają stały dochód, regularne wypłaty odsetek, dywersyfikują portfel, czyli go uzupełniają o mniej ryzykowne aktywa. No i przede wszystkim zapewniają bezpieczeństwo. Tylko tutaj zauważmy, w przypadku obligacji skarbowych państwo raczej nie zbankrutuje. Obligacje pełnią w portfelu inwestora bardzo ważne i specyficzne funkcje. Przede wszystkim to stabilizacja portfela i zmniejszenie ryzyka. Obligacje, szczególnie te o wysokim ratingu, np. skarbowe, są znacznie mniej ryzykowne niż akcje. Dodając obligacje do portfela akcyjnego, obniżasz całkowitą zmienność. W okresach kryzysów na rynku akcji obligacje często zachowują się stabilniej lub nawet zyskują. Kolejną z funkcją jest regularny dochód, tak zwany dochód pasywny. Obligacje wypłacają kupony, czyli odsetki, które mogą stanowić stały strumień dochodu. To ważne, zwłaszcza dla inwestorów, którzy potrzebują regularnych wypłat, np. emerytów. Zachowanie wartości kapitału. Obligacje o stałym terminie wykupu pozwalają na odzyskanie zainwestowanego kapitału, czyli wartość nominalną, jeśli trzymasz je do wykupu i emitent nie zbankrutuje. To daje pewną przewidywalność, której brakuje przy inwestycjach np. w akcje. Dywersyfikacja. Obligacje często mają niską lub ujemną korelację z akcjami. Włączenie ich do portfela pozwala na lepsze rozproszenie ryzyka i poprawę stosunku ryzyko do zysku. Ochrona przed inflacją w przypadku obligacji indeksowanych.
Obligacje indeksowane inflacją pomagają utrzymać realną wartość kapitału. Chronią inwestora przed utratą siły nabywczej pieniądza. No i ostatnie, zabezpieczenie i płynność. Obligacje, zwłaszcza te o krótkim terminie, można łatwo sprzedać na rynku wtórnym. Zapewniają szybki dostęp do gotówki. Pozwalają zarządzać płynnością portfela bez konieczności sprzedawania bardziej ryzykownych aktywów. Przykład zastosowania? Inwestor ma portfel o wartości 100 tysięcy złotych. 60% to akcje, czyli wyższe ryzyko i potencjalnie wyższy zysk. 40% natomiast to obligacje skarbowe, czyli tak zwana stabilność i dochód. Taka struktura pomaga utrzymać równowagę. Gdy akcja traci na wartości, obligacje mogą częściowo kompensować straty. Co warto pamiętać? Obligacje nie są całkowicie bez ryzyka. Patrz wcześniejsze informacje o ryzyku. Wysoka alokacja w obligacje może ograniczać potencjalny wzrost portfela. Ważne jest dopasowanie udziału obligacji do wieku inwestora, horyzontu inwestycyjnego i tolerancji ryzyka. A jak to rozumieć? Jeżeli macie niską tolerancję ryzyka, to głównie będziecie bazować na obligacjach, a nie na akcjach. Jeżeli natomiast waszym horyzontem inwestycyjnym jest inwestowanie przez najbliższe 30 lat, a nie na przykład 10, no to wtedy lepiej rozważyć akcje, bo prawdopodobnie urosną więcej niż te obligacje. No i przede wszystkim, jeżeli chodzi o wiek inwestora, im jesteśmy starsi, tym obligacje powinny stanowić większą część naszego portfela, a akcje powinny spadać. Oczywiście chodzi mi tutaj o stosunek w portfelu. Inflacja to jedno z najważniejszych zagadnień, które trzeba rozumieć, inwestując w obligacje, bo ma duży wpływ na realną wartość naszych zysków. Co warto wiedzieć? Przede wszystkim, co to jest inflacja? Inflacja oznacza wzrost ogólnego poziomu cen towarów i usług w gospodarce. Jeśli inflacja wynosi np. 5% rocznie, to w praktyce pieniądze tracą na wartości, a za tą samą kwotę kupimy mniej niż rok wcześniej. Skądś to znamy, co nie? Inflacja wpływa na obligacje o stałym oprocentowaniu? Oczywiście, że tak. Obligacje ze stałym kuponem wypłacają określoną kwotę odsetek i zwracają nominalną wartość kapitału. Jeśli inflacja rośnie powyżej oprocentowania obligacji, realna stopa zwrotu jest ujemna, czyli zarabiasz nominalnie, ale tracisz siłę nabywczą pieniądza. Przykład? Obligacja wypłaca 4% rocznie kuponu. Inflacja wynosi 6%, czyli realna stopa zwrotu 4 minus 6 to minus 2, czyli strata na sile nabywczej. Jak się przed tym uchronić? No przede wszystkim inwestując w obligacje indeksowane inflacją. Ich kupony lub wartość nominalna rosną wraz ze wskaźnikiem inflacji. Dzięki temu realna wartość wypłat jest utrzymywana lub nawet rośnie. Przykład? Obligacje skarbowe indeksowane inflacją w Polsce, na przykład 3-letnie lub 4-letnie. No, to zalety już mamy za sobą. Teraz przejdźmy do wad. Niższy potencjał zysku niż akcje, ryzyko inflacyjne, to już wspomnieliśmy, że inflacja może zjeść wartość realną zwrotu.
Ryzyko kredytowe. Emitent może nie spłacić obligacji, szczególnie korporacyjnych. No i ryzyko rynkowe. Cena obligacji może spaść, jeśli na przykład stopy procentowe wzrosną. A jak policzyć zysk na takiej obligacji? Wyobraź sobie, że kupujesz obligację o wartości nominalnej 1000 zł, oprocentowaną na 5% rocznie z terminem zapadalności za 3 lata. Co roku otrzymujesz 50 zł odsetek, a po 3 latach odzyskujesz 1000 zł kapitału. Proste, co nie? Tak. I właśnie dlatego wiele osób traktuje obligacje jako bezpieczny sposób oszczędzania, bo brzmi to naprawdę dobrze. Kwestia tylko taka, że jeżeli porównamy je z akcjami, no to niestety wypadają słabo. Oczywiście w przypadku, gdy akcje kupiłyśmy dobre i te akcje urosły. Co do podatków od obligacji w Polsce, no to mamy podatek Belki, czyli podatek od zysków kapitałowych. W Polsce obowiązuje podatek od zysków kapitałowych, popularnie zwany podatkiem Belki. Wynosi on 19% i dotyczy m.in. zysków z odsetek z obligacji, czyli kuponów, i różnicy między ceną sprzedaży a ceną zakupu, jeśli sprzedajesz obligacje na rynku wtórnym z zyskiem. Czy można uniknąć podatku na obligacjach? Na zwykłym rachunku inwestycyjnym podatek pobierany jest automatycznie przez podmiot prowadzący rachunek. Nie ma możliwości legalnego uniknięcia podatku. A co z IKE? Na IKE nie płacisz podatku od zysków kapitałowych, jeśli spełnisz warunki wypłaty, czyli ukończysz 60 lat i będziesz miał IKE minimum 5 lat. Oznacza to, że zyski z obligacji, kupony i ewentualne zyski kapitałowe na IKE są zwolnione z podatku Belki. Tylko pamiętajcie, musicie spełnić konkretne warunki. A teraz w głowie mamy kolejne pytanie. Czy można trzymać obligacje na IKE? Tak, ale zależy od oferty instytucji prowadzącej IKE. Nie wszystkie IKE oferują dostęp do obligacji skarbowych czy korporacyjnych. Najczęściej IKE pozwala inwestować w fundusze inwestycyjne lub ETF-y, ale są też konta maklerskie IKE, gdzie można kupić obligacje na rynku lub obligacje skarbowe. Jeśli chcesz maksymalnie zoptymalizować podatki przy obligacjach, IKE jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Warto sprawdzić, czy Twoja instytucja oferuje IKE maklerskie z możliwością inwestowania w obligacje.
Teraz na ekranach widzicie ofertę, jaka obowiązywała w maju i czerwcu 2025 roku. Jak sami widzicie, procenty były całkiem ładne. Niestety, ta oferta już nie obowiązuje. Ale przejdźmy sobie do aktualnej oferty i porównajmy ją z miesiącem maj i czerwiec. Obligacje 3-miesięczne OC spadły o 0,50%. Roczne ROR spadły o 1%. Dwuletnie DOR również o 1%. Trzyletnie TOS również 1%. Czteroletnie COI 1%. Różnica jest tak naprawdę na obligacjach 10-letnich EDO 0,65% różnicy. Tak samo spory spadek widzimy na obligacjach 6-letnich ROS 1% oraz na obligacjach 12-letnich ROD 0,65%. Jeśli miałbym coś polecić, to przede wszystkim jeżeli spełniacie warunki i możecie wykupić 6-letnie rodzinne obligacje lub 12-letnie rodzinne obligacje, to warto. Jeżeli nie spełniacie warunków, to myślę, że czteroletnie COI indeksowane inflacją i dziesięcioletnie EDO indeksowane inflacją to też dobry wybór. A jeśli coś na szybko, to obligacje roczne ROR.
No w zasadzie to dla wszystkich. Podzielę to na główne typy inwestora. I wyróżniamy tutaj początkującego inwestora. Dlaczego decyduje się na zakup obligacji? Ze względów bezpieczeństwa i nauki inwestowania. Emeryci i osoby potrzebujące dochodu. Stały, przewidywalny dochód z kuponów. Osoby planujące wydatki w przyszłości, pewność zwrotu kapitału w określonym czasie. Inwestorzy dywersyfikujący, ograniczenie ryzyka i stabilność portfela. Osoby bojące się inflacji to ochrona realnej wartości kapitału. Obligacje to instrument finansowy, który pozwala inwestorom uzyskać stabilny dochód, a emitentom pozyskać kapitał. To forma pośrednia między lokatą a akcjami. Oferuje wyższe zyski niż lokata bankowa, a jest bezpieczniejsza niż giełda. Jednak każda obligacja wiąże się z ryzykiem, dlatego warto dokładnie analizować emitenta, oprocentowanie i warunki emisji. Dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zachęcam do zostawienia łapy w górę, zasubskrybowania kanału, aby nie ominęły Was kolejne filmiki, które, pamiętajcie, mogą zmienić Wasze życie o 180 stopni. Zostawcie też komentarz dla zasięgu i pamiętajcie, uwagi, pomysły zawsze mile widziane. Życzę Wam udanej reszty dnia, trzymajcie się ciepło, cześć, see ya!